Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam e, dla Was taki miksik neonowy bonus siedem, jadę do Vegas, ekstra pensję, laki koniczynkę, pastelowe dziewięć i masa kasy. Wkład to e, czterdzieści złotych. Zaczniemy od masy kasy. Masa kasy z numerkiem szóstym. W bonusie szukamy sejfu. A mamy arbuza za dychę. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Wygrywające liczby to osiemnaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia, <clears throat> przepraszam, i cztery. A moje liczby dwadzieścia dwa, dwa, trzydzieści jeden, dziewięć i trzydzieści osiem. W drugim rządku dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, siedem, dwadzieścia jeden i szesnaście. Czyli D H pusto. Pastelowe dziewięć z numerkiem czterdzieści cztery. Szukamy dziewiątek czarnej bądź niebieskiej. Niebieska mnoży razy dwa. A mam pięć, osiem, siedem, trzy, osiem, dwa, sześć, cztery, pięć i cztery, czyli pusto. P S G. Tak jest. Laki koniczynka z numerkiem czterdziestym. Szukamy czarnej e, albo czerwonej biedronki. Czerwona mnoży razy dwa. Numer czterdziesty. A mam klucz, żółw, winogrono, aparat, pióro, zegar, palma, motyl, cytrynka i tulipan. B N Q. Również pusto. Ekstra pensja z numerkiem czternastym. Szukamy wygrywających liczb y, albo na, dwóch napisów ekstra pensja. Wygrywające liczby to jeden, trzy, oj, Czekajcie. Turbulencje jeden, trzydzieści jeden, sześć i siedem. A moje liczby to ekstra pensja. Poproszę jeszcze jeden napis. dziewięć, szesnaście, piętnaście i dwa. W drugim rządku cztery, dwanaście, osiem, trzydzieści cztery i trzydzieści trzy, czyli S E O. Pusto. Jadę do Vegas z numerkiem siódmym. Szukamy czarnego albo zielonego dolara. Zielony mnoży razy dwa. A mam kier, melon, karo, biedronka, śliwka, winogrono, pik, winogrono, palma, róża, winogrono, ananas. Mamy dolarka, super, nie będzie na pusto. Czarny, czyli nie mnoży. Słońce, korona, słońce. Zwrocik będzie. Róża i na końcu biedronka. A pod dolarkiem dyszka. Fajnie. A, A, A. Okej. I na koniec neonowy bonus siedem z numerkiem dziesiątym. I tu szukamy worka albo siódemki. Siódemka mnoży razy dwa. I szukamy karo, kostka, cytryna, winogrono, wiśnie, pik i nuta. Kier, melon, borówka, dzwon, śliwka, motyl, bluzka, ananas i banan.
Aparat, chmurka, kwiat i kapelusz. Niestety tutaj pusto. C M L. Ale na wkład czterdzieści mamy zwrociku dyszkę. Fajnie. Dzięki wielkie za oglądanie. Do usłyszenia. Pa!